Cześć, jestem Vadim i to jest taki filmik informacyjny, taki podwójny raczej, bo dzisiaj jest ze mną także Igor,
No cześć.
a raczej Igor, bo ma aż trzy O w niku.
No wiem.
Dobra, to Igor może zacznij.
No dobra, więc moje informacje, że planuję zrobić jakąś serię multiplayer jeszcze. Yy, I jeszcze, jak mówiłem, filmiki będą wrzucane co tydzień. Czasami nie będę ich regularnie wrzucał, bo nie będę miał czasu. Może jakoś, jakoś jeszcze ewentualnie w tygodniu będą wrzucane. Ale to jeszcze nad tym pomyślę i jeszcze wszystko zobaczymy i to tyle na, temat, na temat moich informacji, bo nie mam za dużo.
No, to teraz moje informacje. Ym, a właściwie taka mała sonda, bo sonda będzie na temat taki. Pierwsza sonda to, czy nagrywać z teksturpakiem, czy bez teksturpaka. To będzie o tym osobny film, więc na to już nie głosujcie. A teraz chciałbym się was zapytać, czy więcej raczej nagrywać tych let's playów, czy takich filmików ze śpiewaniem, ze Skype'a, różnych takich śmie- śmiesznych, jakichś rozmów, czegoś. To wszystko, narka.
No. No to na razie.
Pożegnaj się.
No na razie.
Dobra, koniec.